W obliczu triumfu zła i złych ludzi często nachodzi nas pytanie, czy nas pokonają, czy nas przemogą. Bardzo podobne pytania zdarzały się mężom Bożym Starego Testamentu. Jak gdyby odpowiedzią czy efektem tych pytań są psalmy. Dzisiejsze rozważanie chcę oprzeć na psalmie Dawida, psalmie dwudziestym siódmym. Tak on opisuje sytuację, w jakiej się znalazł. Gdy nacierają na mnie złoczyńcy, aby pożreć ciało moje. I dalej. Choćby rozbili przeciwko mnie obozy, choćby wojna wybuchła przeciw mnie. Widzimy więc, że no, widzi sytuację jako no, naprawdę taką dramatyczną, że to nie są jakieś takie zwykłe potyczki czy, czy drobne starcia, ale to jest zagrożenie, można powiedzieć, śmiertelne. I teraz wracając do tego pytania, czy nas przemogą, fundamentalne znaczenie ma to słowo nas, kim my jesteśmy. Jeśli prowadzimy tylko walkę polityczną, jeśli naszym przeciwnikiem są powiedzmy zwolennicy P O, czy jacyś ogólnie postępowcy, jeśli naszym orężem jest tylko walka polityczna, wyborcza, demokratyczna, publicystyczna i tak dalej, no to rzeczywiście odpowiedź jest, że tak, mogą nas przemóc, a najprawdopodobniej, analizując obecną sytuację, przemogą nas, zniszczą, wyprawią część na tamten świat, część zastraszą, część przekupią i tak dalej. Ale jeśli my oznacza coś innego, czy przynajmniej coś więcej, jeśli my oznacza ludzi należących do Jezusa, jeśli oznacza tych, którzy w swoim życiu doszli do takiego momentu, że uznali, że najwyższą wartością jest Bóg, kiedy zobaczyli też, że nijak nam do Niego, że dzieli nas ogromna przepaść, że jesteśmy jak ślepcy, jak głupcy, jak skrwawiona szmata przed tym świętym Bogiem, jakimś dalekim, nieosiągalnym. Jeśli zobaczyliśmy ten pomost pomiędzy świętym Bogiem a nami, tą jedyną kładkę, wąską ścieżkę, którą możemy przedostać się na drugą stronę, do obozu Boga, czyli rozpoznaliśmy Mesjasza w Jezusie Chrystusie, który umarł za nasze grzechy i jak gdyby swoimi ramionami rozpiął most łączący te dwie dalekie strony, Boga i grzesznych ludzi. Jeśli przeszliśmy przez tą ciasną bramę, wyznając wiarę w Jezusa, że On jest naszym jedynym Zbawicielem, jedynym Bogiem, jedyną nadzieją na przyszłość i jedynym Panem naszego życia, któremu chcemy służyć do końca naszych dni. Jeśli jesteśmy z tego gatunku ludzi, to możemy za psalmistą śmiało mówić: kogóż bać się będę? Pan ochroną życia mego. Kogóż mam się lękać? Nie ulęknie się serce moje. Choćby wojna wybuchła przeciw mnie, nawet wtedy będę ufał.
Dlaczego będę ufał? I zaraz odpowiada. Bo skryje mię w dzień niedoli w szałasie swoim, schowa mnie w ukryciu namiotu swego, postawi mnie wysoko na skale. Teraz wznosi się głowa moja nad nieprzyjaciółmi, którzy mnie otaczają. W dalszej części psalmu mówi rzecz, która dla polskiego odbiorcy jest wręcz niesamowita. Choćby ojciec i matka mnie opuścili, Pan jednak mnie przygarnie. Dlaczego uważam to za coś niezwykłego w naszej kulturze? No, po pierwsze, z oczywistego względu. W naszej kulturze rozwinął się kult Marii, kogoś pośredniego między Bogiem a człowiekiem, która ma więcej takich ludzkich, w sensie dobrotliwych cech niż Bóg. Bóg jest srogi, karzący, no a Maria jako kobieta, jako człowiek jest taka litościwa, przygarniająca, rozumiejąca. W jej płaszczu czy w jej ochronie można się schronić i gdzieś liczyć na łaskę przed tymi srogimi bożymi razami. Tak niestety zostaliśmy ukształtowani. Wizja Boga Biblii jest całkowicie inna. Choćby ojciec i matka mnie opuścili, Pan jednak mnie przygarnie. Bóg jest daleko bardziej litościwy, daleko bardziej łaskawy, daleko bardziej kochający niż najbardziej kochająca matka czy ojciec. I absolutnym grzechem i bluźnierstwem jest przeciwstawianie miłości Boga, Jego poświęcenia dla nas, którą pokazał w Chrystusie, ofiarowując za nas, za winnych swego niewinnego Syna, przeciwstawianie Go jakiejś ludzkiej matczynej czy jakiejś tam opieki. On jest w zupełności wystarczający jako źródło łaski i jego ramiona są wystarczająco otwarte, żeby przygarnąć wszystkich potrzebujących grzeszników, takich, śmakich czy owakich. Druga rzecz, która jest dla polskiego czytelnika czy Polaka niezwykła, to, że Bóg nas nie opuści. Choćby ojciec i matka mnie opuścili, Pan jednak mnie przygarnie. W polskiej kulturze rozwinął się taki mit podejścia do Boga, jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie. Polacy myślą absolutnie nieewangelicznie, że na przychylność Boga trzeba sobie zasłużyć. Czyli kiedy my się staramy, no to i Bóg jest dla nas łaskawy. Kiedy my upadamy, no to Bóg się od nas odwraca. To jest absolutnie wrogie temu, co Pismo Święte objawia. Kiedy my upadamy, wtedy Bóg pochyla się nad nami. Kiedy my błądzimy, to On zostawia owce, ten obraz Jezusa, który zostawia te owce w stadzie i idzie szukać tej zbłąkanej owcy. To jest prawdziwy obraz Boga. Jeśli jesteśmy już dzięki uwierzeniu w Jezusa, w ręku Jezusa i w ręku Boga Ojca, to już nic nigdy nie może nas wyrwać. Nie musimy już próbować zaskarbiać sobie łaski Boga, bo ona w największym stopniu została już nam raz na zawsze okazana w Jezusie.
Jeśli więc jesteśmy ludźmi wiary w Jezusa, jeśli jesteśmy Jego uczniami, to nasi wrogowie, skądkolwiek by nie byli, czy z ziemi, czy z piekła, nie mogą już nas przemóc, nie mogą nas pokonać. To, co może się stać w naszym sercu, to utrata nadziei na zwycięstwo. I przed tym musimy się przede wszystkim strzec, żeby pamiętać, dla kogo walczymy, jakimi narzędziami i że nasze jest zwycięstwo. Dlatego i Dawid tak kończy ten dwudziesty siódmy psalm. Nie tylko dla siebie, ale i dla innych, którzy go czytają, mówi: miej nadzieję w Panu, bądź mężny i niech serce twoje będzie niezłomne. Miej nadzieję w Panu.